Przy drugiej gumie założyłam sobie stopkę z górnym transportem, ponieważ zarówno materiał, jak i sama guma są bardzo elastyczne. I teraz nakładam gumę stroną matową do prawej strony jerseyu. Tutaj ta krawędź bez ozdobnego brzegu przy krawędzi właśnie materiału. Ścieg zygzak, długość dwa, szerokość cztery. Mamy wszytą gumę i teraz tak jak poprzednio muszę odciąć nadmiar oraz tutaj nadmiar gumy wraz z nitkami podwijam pod spód i na wierzchu również będę przeszywała zygzakiem, tak jak w poprzednim sposobie. Gdy mam podwiniętą gumę, układam ją pod stopką, opuszczam igłę po to, żeby zablokować materiał oraz gumę, żeby nic mi się właśnie tutaj nie uciekło, gdy będę układała sobie gumę wraz z materiałem.
W ten sposób mam wszytą właśnie gumę podwójnie zygzakiem. Pamiętajcie, że sposób wszycia gumy obszywkowej zależy tylko i wyłącznie od Was. Możecie ustawić dowolne parametry, szczególnie muszą być one dopasowane do materiału oraz efektu, jaki chcecie uzyskać. Więc możecie traktować moje ustawienie jako jakiś punkt wyjściowy, a następnie dopasowywać je według swoich preferencji. Jeżeli zdarzy Wam się, że na przykład trochę guma jest rozciągnięta i widzicie, że zbyt mocno właśnie jest pofalowana, możecie poratować się trochę żelazkiem, oczywiście nie przy zbyt dużym rozciągnięciu. Możecie przeprasować gumę wraz z materiałem i w jakimś stopniu powinien ten zabieg właśnie pomóc. Tak wygląda z lewej strony, jeżeli chodzi o sposób wszycia. Tutaj na górze mamy zygzak i trójskok, a tutaj mamy podwójny zygzak.